Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
Siemanko, z tej strony Mark Markrawczak. Dla MMA bądź na bieżąco znajdujemy się na gali Fight Empire 1, a razem ze mną Islam Bersanukajew. Siemanko.
Siemanko, witam wszystkich.
Islam, pierwsze moje pytanie, no walka twarda, walka bardzo mocna, trzy rundy, no w większości to wymian w stójce. Powiedz, czy ty byłeś zaskoczony tym, co prezentował twój rywal?
Nie, tak jak wspominałem, zaskoczony to nie byłem, bo przygotowałem stójkowo i właśnie wszystkim chciałem pokazać, że stójkowo nie jestem wcale zły, nie jestem kickboxerem i też chciałem pokazać wszystkim, że nie tylko zapasy umiem.
Okej. Islam, moje kolejne pytanie to to, że no tak jak tutaj już udzielasz długiego wywiadu, także te pytania się będą w miarę powtarzały, natomiast zapytam, no walka twarda, dlatego kiedy ty chciałbyś powrócić do oktagonu?
Jak najszybciej. Jak nie mam na razie kontuzji, to mogę już pewnie już w poniedziałek wrócę na trening, tam lekki trening, już bym mógł wracać w miarę, żeby nie było takiego przestojów, że nie walczę rok, bo ostatni teraz walczyłem chyba rok temu, żeby nie było tych przestojów, bo wtedy człowiek traci tą swoją, jak to się mówi, no, tą orientację w tej klatce trochę.
Twój rywal też sporo pokazał, obaj się mocno biliście. Czy, no wiadomo, jeszcze nie oglądałeś walki drugi raz, natomiast chciałbym się zapytać, czy jest może coś, co byś poprawił? Czy zauważyłeś coś u twojego rywala, co było takie, no naprawdę konkretne?
Co u niego bym poprawił? Co u niego u siebie?
U siebie, tak.
Słuchaj, no wszystko bym poprawił, bo no nie jestem jakoś tak 100% zadowolony z siebie. Wiadomo, że chcę być no perfekto, żeby te wszystkie ciosy były tak, że takie szybkie i myślę, że wkrótce to będzie jeszcze lepiej, nie? Bo to się dopiero zaczyna.
Jesteś młodym zawodnikiem, a stoi za tobą bardzo mocny klub, dlatego że wiele gwiazd u ciebie walczy, znaczy u ciebie, w twoim klubie. No jak wiemy, WCA przechodziło już momenty, w którym było troszeczkę więcej tych porażek, natomiast teraz no forma niesamowita chyba w całym klubie. Nokaut Damiana Janikowskiego, Mariusza Pudzianowskiego, Janka Błachowicza. Powiedz, czy tobie to da jakiś taki komfort mentalny może, kiedy wychodzisz do walki?
Wiesz co, tam cieszę się bardzo, chłopacy wygrywają, cieszy mnie to, motywuje mnie to, ale mnie daje komfort mentalny, kiedy mam w życiu spokojnie. To jest dla mnie najważniejsze, kiedy rodzina zdrowa i tak dalej. A czy ktoś wygrywa, to jest tylko się z tego cieszę. Daje mi motywację tylko moja rodzina i moi przyjaciele, moi bracia, którzy do mnie są i tylko tyle.
Okej. No a jeżeli jeszcze chodzi o twój klub, no to znajduje się w nim Alberto, który dzisiaj walczy. Chciałbym się ciebie zapytać, dlatego że jest to twój znajomy, jak ty widzisz jego dzisiejszą walkę? Bo no, za chwilę startuje High League 3, więc no za parę godzin dosłownie.
Powiem tak, że kibicuję i Marcinowi Dubielowi i Alberto, bo obu znam, bardzo dobrzy chłopacy. Wiadomo, sport, także czasami się mi zdarza, że moim zdaniem walczę, kibicuję obu. Niech wygra ten lepszy i życzę im bez kontuzji, najważniejsze, żeby bez kontuzji było i żeby po prostu wrócili zdrowi do domu. To jest najważniejsze.
Okej. Islam, no to wszystko z mojej strony. Bardzo ci dziękuję za poświęcony czas.
Powiedz jeszcze raz Bersanukajev.
Bersanukajev, <laughs> już tego nie popełnię. Trzymaj się i dziękuję bardzo.